Proxy to nie jedyny sposób, dzięki któremu możemy sprawić, że nasz program będzie chodził płynniej, albo przynajmniej dzięki któremu będziemy wiedzieli, jakie fragmenty filmu sprawiają programowi problemy. Istotną funkcją poprawiającą płynność pracy jest także ten przycisk. Sprawia on, że obraz w podglądzie jest słabszej jakości, co zdecydowanie poprawia działanie podglądu, a tym samym płynność pracy. Zwłaszcza fragmentów, gdzie narzuca się sporo efektów. Ja właściwie cały czas mam tutaj ustawione albo 1/4 jakości, albo 1/8 i szczerze mówiąc bardzo często z tej funkcji korzystam. Full, czyli pełną jakość, tak naprawdę ustawiam tylko wtedy, kiedy robię wstępny przegląd ujęć, sprawdzając, czy są one ostre, no i tak naprawdę w niewielu więcej przypadkach. Kolejna rzecz, w Adobe Premiere Pro jest jeszcze coś takiego jak funkcja Render into Out, która znajduje się w tym miejscu. Jej zadaniem jest renderowanie określonych fragmentów jakby na bieżąco podczas pracy. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeśli spojrzysz na timeline, zauważysz, że nad nim znajduje się bardzo cienki, różnokolorowy pasek. Składa się on z koloru czerwonego, żółtego i zielonego i informuje nas o tym, jak bardzo skomplikowany i trudny do odtworzenia przez program jest dany fragment. Z reguły wygląda to tak, że nowo wrzucone fragmenty mają kolor żółty, sugerujący w miarę płynną łatwość odtwarzania ich podglądu po wciśnięciu play. Kiedy nawrzucamy na dane ujęcie jakichś efektów, speed rampów czy też kolor korekcji, wtedy pasek ten może zapalić się na czerwono, co sugeruje jednoznacznie, że fragment ten jest skomplikowany i program może mieć problemy z płynnym jego odtwarzaniem. Natomiast zielony pasek jest tylko wtedy, kiedy poddamy nasz film renderowaniu podglądu dzięki wspomnianej funkcji render into out. I znaczy to, że z dużym prawdopodobieństwem nasz komputer płynnie będzie w stanie odpalić podgląd filmu. Musisz jednak wiedzieć, że to też zależy od komputera. Faktem jest, że mocne komputery mogą odtwarzać płynnie fragmenty nawet z czerwonym paskiem, natomiast ekstremalnie słabe komputery mogą mieć też problem nawet z zielonym. Fragment do renderowania wybieramy natomiast za pomocą tych znaczników, które narzucamy sobie klikając w początek tutaj, no i koniec w ten nawias. Można je też narzucić inaczej poprzez umieszczenie niebieskiego wskaźnika nad wybranym ujęciem, następnie upewnienie się, że w tym miejscu mamy zaznaczony wiersz, w którym znajduje się ten fragment i klikamy X. Tym sposobem powstało zaznaczenie, które obejmuje tylko jedno ujęcie. Jednak oczywiście możesz sobie rozszerzyć je o inne ujęcia lub przejścia, których podgląd chcesz wyrenderować. Następnie przechodzisz do opcji Sequence, klikasz Render into Out i program przechodzi do analizy i renderowania danego fragmentu. W zależności od długości tego zakresu zaznaczonego, jego skomplikowania i mocy Twojego komputera, może to trwać od kilkunastu sekund, a nawet do kilkudziesięciu minut. Proces ten to tak naprawdę nic innego jak stworzenie przez program plików poglądowych, właściwie podglądowych, z których będzie korzystał później po odpaleniu przez Ciebie podglądu w programie.
Pliki te umieszczone są w folderze Adobe Premiere Pro Video Previews, dokładnie tam, gdzie masz zapisany projekt. Ale jak coś, możesz sobie też zmienić lokalizację tych plików podglądowych, klikając w Project Settings i Scratch Disk i zmieniając lokalizację dla Video Preview. Audio w sumie też możesz sobie zmienić, jeśli zechcesz. Polecam jednak, aby tak samo jak projekt i pliki źródłowe projektu, folder ten znajdował się na najszybszym z dysków. Natomiast wchodząc jeszcze w Sequence Setting, możemy podejrzeć, jaki format ma nasz podgląd, a także jaką rozdzielczość. Pamiętaj jednak, że pliki te często zajmują dużo miejsca, więc warto pamiętać, aby po zakończeniu projektu ten folder sobie usunąć. Program kończy nam renderowanie i co otrzymujemy, to zielony, płynny podgląd naszego fragmentu. Co musisz jednak wiedzieć, to niestety kiedy podejmiesz się edycji tego fragmentu, przycięcia, korekcji kolorów albo nałożysz jakiś efekt, pasek z automatu znowu zmieni kolor. A tym samym, jeśli chcemy znowu mieć zielony, czyli idealnie płynny podgląd, to musimy ponownie zrobić ten render. Dlatego też funkcji tej, szczerze mówiąc, nie polecam traktować jako takiego filaru płynnego podglądu montażu, a raczej jako doraźną rzecz, dzięki której sprawdzimy finalny efekt jakiegoś przejścia, a nie chce nam się eksportować po prostu całego filmu. Do trwałego zwiększania płynności podglądu lepiej jest moim zdaniem zainwestować w sprzęt, zrobić proxy albo po prostu zmieniać, zmniejszać wartość jakości tego podglądu tym przyciskiem. Kolejną rzeczą spowolniającą podgląd, jak wiadomo, jest duża ilość efektów. Owszem, efekty są spoko, jak czujesz, że chcesz je robić, to rób, jednak miej świadomość, że to one w dużej mierze wykorzystują zasoby komputera, a tym samym powodują, że podgląd nam zamula. Dlatego też dobrze jest wyrobić sobie nawyk nakładania efektów pod koniec montażu. Szczególnie tyczy się to efektu Lumetri Color, czyli koloryzowania, który jest zupełnie niepotrzebny w początkowej fazie montażu, a mocno eksploatuje komputer. Dodatkowo fajną funkcją jest funkcja Global FX Mute, którą możesz znaleźć, klikając w tego plusa i przeciągając na ten sam pasek co wcześniej przycisk proxy. Jednym kliknięciem w tę funkcję wyłączamy całkowicie wszystkie efekty w naszym projekcie. Zdarza mi się korzystać z tej funkcji, kiedy nie zależy mi na sprawdzeniu efektów, a na przykład na tym, czy obraz jest płynny, czy się nie trzęsie, czy na przykład jest ostry tam, gdzie ma być ostry, czy też nie skacze, nie klatkuje, albo czy takt zgadza się z muzyką, czyli cięcia są dokładnie w tym miejscu, w którym powinny być. Czyli wszystkie te momenty, w których zależy mi, aby obraz po prostu płynął i jakby niepotrzebne mi są wszystkie inne efekty. W ramach ciekawostki na koniec możesz też kliknąć w ten klucz i zaznaczyć opcję Drop Frame Indicator. Po zrobieniu tego tutaj pojawi się kropka, która podczas odtwarzania konkretnych ujęć będzie zmieniała kolory. Jeśli jest zielona, znaczyć to będzie, że nie uciekły nam żadne klatki podczas odpalania podglądu danego ujęcia. Natomiast jeśli zapali się na żółto, to podczas odtwarzania podglądu tracimy jakieś klatki, czyli innymi słowy podgląd nam przycina i przeskakuje.
Nie jest to jakaś turbo istotna funkcja, ale z ciekawości możesz sobie najechać na tę kropkę i zobaczyć, ile klatek zostało pominiętych przy odtwarzaniu jakiegoś ujęcia. Kończąc już temat płynności programu, zauważ, że w płynnym odtwarzaniu jakiegoś kawałka, jakiegoś fragmentu pomaga kilkukrotne jego odtworzenie. Za pierwszym razem dostaniesz informację o straconych klatkach, za drugim razem najprawdopodobniej będzie to mniej straconych klatek, a za trzecim razem może się okazać, że nie ma już strat w ogóle. Wiem, że to jest dość upierdliwe, takie przewijanie i puszczanie od nowa, przewijanie i puszczanie od nowa. Nikt tak raczej na stałe nie jest w stanie montować, no ale pomyślałem, że dobrze, abyś też o tym wiedział. Tak w razie czego może kiedyś ci się przyda. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnych lekcji.